Auto mi się zapaliło. Dobra, trudno. Z buta idziemy. O, wybuchło. Ktoś mi tu podjechał autem.
Muszę sobie zmienić settings. Gdybym wiedział, gdzie jest tu, to bym przyszedł ci pomóc.
Leży. Gdzie? Gdzie on jest?
Jak leży? Teraz leży.
Fuck!
Uważaj, jeszcze jeden może być.
Jaki fart, ty! Dostał w klatę, myślałem, że padł, a on nie zdech.
Klatę się nie zabija. Gdzie jesteś? Kurwa.
O, jakiś typ mi biegł. Czekaj. No i zabił mnie, fuck. A gdzie ty jesteś? Gdzie ty idziesz? W której stronie?
No kurwa, mówię ci. Dobra, on sobie broń już podnosi, chyba on. Za kamperem.
No gdzie ta Franca?
Dobra, ty go dzisiaj nie zabijesz.
Gdzie on jest? Gdzie on wlazł?
Nie wiem, nie wiem. Jest za.
Leży.
Kurwa. Już ja chciałem go zabić. Kurwa. Apteczka jest R.
O, blisko.
Czekaj, ty? No, W.
Widzę. Oni się tu na dole montują.
A, R, pistolet wywalam.
O! Montuje do mnie.
Chowaj się.
Uciekam.
Gdzie on jest?
Leczę się.
Uważaj, pobieg z tyłu, pobieg z tyłu.
Leczę się. Fuck, ledwo żyję.
Chcesz apteczkę? To biega.
Nie ja.
To typ jest gdzieś przy głównym wejściu. Dwóch. Dwóch przy głównym wejściu. Od lewej bardziej.
O, dostałem. Jednego zabiłem. Leżę.
Kurde, no nie wiedziałem, że on z tej strony jest, ty. Kiedy on przyszedł? Nie wiem gdzie.
G5 jesteśmy. Na tamę.
Jaki kierunek powiedz, bo kur...
Nie, na S leć. Leć na S. Leć na S.
Lecę.
Centralnie na S, na most. Tu przed mostem mamy jakieś te...
Czemu na most? Na te drewniane domki, tak?
No.
Dwóch gości leci po twojej lewej. Nie, no, koło ciebie wylądowali. I po prawej też są.
Ogólnie tu jesteśmy, kurwa. Będzie tu
Pizie.
W dupie.
rozpierdol. Kurwa, łuk, naprawdę?
To ty, Bran, tutaj byłeś, tak? Tu.
Chłopie, tu są wszędzie ludzie, nie?
Aha.
Przecież tam gości masz dwóch.
Leży.
Jeszcze jeden. Bieg ci.
Leży.
Dobra.
Bandażuję się.
Po drugiej stronie ulicy biegają.
Czekaj, muszę się połatać. I zostało. <laughs>
Głupi ma zawsze szczęście, wiedziałem.
O, człowieku.
Teczki chcesz?
Możesz mi jedną dropnąć. Dzwonią do mnie, życzenia mi składają.
Co ty, urodziny masz? Niedługo jakoś.
No, dzisiaj. Dzisiaj.
Dzisiaj?
No.
<laughs> Niedługo jakoś.
Co ty? Coś mi się kojarzy właśnie, ty.
Rzeczywiście niedługo.
Dobra, dzięki.
Za apteczki czy za życzenia?
Za apteczki.
Tomasz, obczaj, to ta będzie.
No zaraz.
Człowieku, 3% mi
A Polka nie.
Nie.
zostało. Dobra. Lecimy.
Ona streamuje teraz była?
100% helta. O, o!
A dałeś mi Instagram?
Fifołki.
Gdzie ty jesteś? Wybiegłeś na ulicę?
Biegłem tu.
Dobra.
A, tu jestem.
Jest typ! Leży.
<laughs> Jeszcze kurwa. 50 HP. Pobiegłem kurwa.
Od razu z brylanta O! Zajebał mnie. <laughs> Jeszcze jeden był.
Ten lutował na Jana od razu, ty. Jaki kurwa bar.
A jak zobaczyłem truchło, to od razu chłopie oczy się zaświeciły. O matko, co się wydarzyło?
Co się wydarzyło?
Odrzuciło mnie, fuck.
To Aga cię odrzuciło?
Nie, bez kitu, kurde, wylądowałem jakoś z dupy.
Armor mam. Apteczkę. Ginie Aga 2-0.
ARK.
I czemu? Kurwa nie chciałem podnieść.
Nie mogę wziąć.
Mi też nie. Lagi są chyba.
Mam typa.
Pistolet bez amunicji. Zabiłeś?
Tak, leży.
Grześka zabiłeś, kurwa!
Grzesiek?
Aganes! To był Grzegorz!
W dupie mam go.
Kurwa, zabiłeś Grzegorza.
Co mi po tym Grześku jak tam?
Kurwa, ja lubię Grześki.
Ty chcesz chyba, żeby nas zabili, nie?
Jadę do niego. O kurwa.
<laughs> Zginiemy, czuję to.
Gaz pobiegł.
Jeden leży, drugi leży, ale żeśmy ich zmontowali. Uuu.
GG, guys.
Dobra, jestem.
100 lat, 100 lat. <laughs> Wszystkiego najlepszego.
<laughs> Dzięki, dzięki.
Ten tekst jest, bo ty myślałem, że tak jak Pimpek masz fejkową datę na tym, ustawioną na Google'ach.
Nie, nie, nie. Akurat nie.
Okej. Bo Pimpek ma fejkową, także <laughs> pamiętaj, że to nie jest ta data, jakbyś widział kiedyś.
Aha, spoko. Spoko. Znalazłem kałaszka, wiem, ten.
Ja też mam.
O, drugiego.
Chciałem powiedzieć, że dam ci trochę amunicji, ale jednak ci nie dam, skoro znalazłeś drugiego. Mów, jak będziesz gotowy.
Już. Już, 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 jedź, jedź, jedź.
Już, już, jadę, jadę, jadę.
Ten jeszcze bandaż wciąga, nie?
No. Ale fart. Kurwa. Ale poszedł. Ale poszedł jak dzik. Muszę na NW bardziej jechać. Kurwa, milimetry. Oho.
O!
Dobra. Full control, my friend. Full control. Dalej gaz jest? Kurwa.
No, na obrzeża musimy wyjechać aż.
Strzały słyszę.
Montują się? O!
O ja się pierdolę, ty. Wysoko latamy.
Gdzie?
Podbiega.
Nie widzę.
Jest na... Kurwa, granat rzucił, uważaj. Snajperkę ma. Dobra, wsiadaj i uciekamy. Wsiadaj i uciekamy.
No, wsiadaj. Dobra, jedź.
Ale mi wyjebał, ty. Refuel. I apteczkę wciągaj.
No, już wciągam.
Też biorę apteczkę. Jedziemy?
No. Dobra, kałaszka w łapę. Może granatów mi tam narzucać, ty.
Jest na krótko. Jeszcze jeden góra.
Leży.
Dostał. Nie wychyla się ta paczka.
Wysypał się, leży. Zabiłem go. Wysypał się.
Nice.
Uuu. Nice, bro.
Mamy lepsze auto. Healuj się.
Healuję się, healuję się cały czas, lecę tu dalej, zobaczyć, co tu się dzieje. Czy jest tu ktoś jeszcze? Nie ma nikogo. Clear.
Porobieni. Kurwa, dobry dojazd.
Porobię. Dobry, dobry.
Dobra, mamy lepsze auto, nie?
Tyblant jest typ jeden, co tak samo wygląda jak my. To samo bluzę ma.
Ale wiesz, my będziemy się komunikować.
Mhm.
Jak będziemy blisko siebie, to wiesz.
Ty masz ten szalik taki zielony, pedalski, nie? To wiesz.
To nie jest szalik, to jest kurwa...
Co to jest? O! 30 sekund lecimy, 6-9.
To jest kurwa...
O chuj, jak poleciał!
Kto tak wchodzi? To duel czy ktoś inny jeszcze?
Tomasz. Się bawi głupek.
AR-kę bym przeoczył, jestem dobry.
No koniu. Światło zajebista sprawa. Kurwa, od razu lepiej.
Światłowóz?
Ta. Wiesz, masz od razu światło i wodę, nie? Światłowód.
Światłowóz. Ten tam kurwa ty. Bo dojdziesz zaraz.
O, leżę! Fuck! Jak mi typ wyskoczył, lol.
Kto to tym offroaderem tak poprzek jedzie?
O, ja.
Ale Michał trójkącik będzie, kurwa.
<laughs> Ten już tak wygląda, nie wierzę.
To trójkąt z kim? Co?
No z Marysią i Zewą.
Gdzie?
Haci haci.
A to co tam takie hardkorowe akcje się dzieją?
Nie no kurwa, no tam wyszło takie dziwne. Przez przypadek. No nie chciał, ale poruchał.
<laughs> Nie chciał, tak. No. Był gość na kładzie.
Ej, w ogóle tam jest chyba gościu w tym budynku, mi się wydaje, bo tam auto stoi. Ja bym tam patrol nasłał.
Rutkowski? W którym budynku? Tutaj?
No.
Ale on się kopci to auto.
On się kopci, czy to auto? Pistoletem wchodzisz? Nikogo chyba nie ma. Albo w kiblu siedzi.
Nie ma. O! Dwóch!
Gdzie są?
O, w kiblu. Dwóch. Leżę. Dwóch gości. Wychodzi. Oni krwawią, dostali ode mnie. Shotguna. O! Żeś hejka rzucił dobrego. Jest w drugim pomieszczeniu. Jeden jest w kiblu. Żyją, obydwaj żyją.
Wiem.
Jeden żyje.
Obydwaj.
Jeden żyje.
Aha, zginął.
Tak.
O, to on jest w tym pomieszczeniu na wprost. Nie po prawej, tylko...
Nie, w kiblu jest.
Nie jest w kiblu. No za tobą!
A tamten żyje jeszcze, faktycznie.
Żył?
Żył! Ty, tutaj było tyle worków. Ja myślałem, że on zginął, ty. A tu było tyle worków, chłopie, milion. W kiblu worki i tam worki. Ja myślałem, bo on tam stał. Ja, ale baton ze mnie. Linii. O kurwa.
O skurw...
O, śruba, kurwa.
Beczkę wolę.
Ciągle strzały słyszę.